Ten zapach potrafi zatrzymać wzrok, a raczej nos, w przejściu. Serio, panowie, to jeden z najbardziej komplementogennych klasyków męskich ostatnich lat. O tym właśnie porozmawiamy w nowym odcinku Zapachu tygodnia. Versace Eros powstał w 2012 roku i od tego czasu jest ikoną świeżo-słodkich męskich zapachów. Obecnie znamy cztery jego wersje: Eau de Toilette, Eau de Parfum, Parfum i Flame. Na starcie mamy miętę, jabłko i cytrynę. Potem robi się bardziej seksownie i kremowo przez tonkę, ambroksan i geranium. Kończymy ciepłą bazą, bo wanilią, cedrem i wetiwerem. A co jest najlepsze? Ludzie czują twoją obecność, zanim jeszcze pojawisz się w zasięgu ich wzroku. Dla osób, które lubią świeżość, słodycz i potężną projekcję. Idealny na randki, wyjścia i imprezy, szczególnie wiosną i latem. Świetnie sprawdzi się w takich casualowych sytuacjach, ale pamiętajcie, raczej nie do biura. Flakon i sama nazwa jest oczywiście hołdem dla greckiej mitologii, a dokładniej Erosa, boga, uwaga, namiętności. I dokładnie tak pachną te perfumy. Często kojarzony jest na przykład z Paco Rabanne Invictus, YSL Y albo Jean Paul Gaultier Ultra Male. Daj znać w komentarzu, czy znasz ten zapach, a jeśli tak, to na jakim miejscu w twojej topce się mieści.